Wybrałem się na ryby. Chciałem sprawdzić pewien odcinek rzeki. I proszę, zarzuciłem tylko echosondę i w dołku znalazłem ładną ławicę i siedzą sobie w tym dołku. Przesuwałem sondę w stronę brzegu. Następny dołek, proszę, następna niespodzianka. No ale trochę za zimno jest, poczekamy do wiosny. Jak ci się, Jack, to podoba? Zaraz ci pokażę inny odcinek rzeki. Też lubię w tamtym miejscu łowić. Zobaczymy. O, jest inny odcinek rzeki. Proszę. Zarzucenie jakieś 5-6 metrów. Nie tam, 4 metry od brzegu to było. I proszę, jaka ławica. I też tu jest taki pod drzewkiem, fajne zakole. O. Czyli wiosna się szykuje ciekawie. Zobaczymy. Pozdro, Jack.